Cześć, nazywam się Mirek Fesnak, pracuję w sekcji wydawnictw i informacji, jestem komisarzem Jesiennych Targów Rolniczych Wszystko dla Rolnictwa. Zajmuję się tym od ponad 10 lat. Zawsze to było wielkie wyzwanie i wydarzenie, które trzeba przygotowywać 2-3 miesiące wcześniej. W tym roku jest to o tyle wyjątkowe, że zmieniamy lokalizację targów i będziemy na lotnisku w Gryzinach. Targi kojarzą mi się z mnóstwem fantastycznego sprzętu oraz super jedzeniem, a także spotkaniami z rodziną, ponieważ moi bliscy chętnie przyjeżdżają na targi, gdzie mogą spróbować pysznego swojskiego jedzenia oraz pobawić się w sielskiej atmosferze. Czekamy na Was z wystawą zwierząt hodowlanych, bogatą ekspozycją maszyn i urządzeń rolniczych, szeroką gamą krzewów ozdobnych i innej roślinności, a także z atrakcjami dla dzieci.